Monika Olejnik, która od lat uchodzi za postrach polityków, bulteriera demokracji, zostaje zapytana wprost, czy jest pani za reparacjami od Niemiec? W kraju, który stracił miliony obywateli i został zrównany z ziemią, odpowiedź powinna być odruchowa jak dzień dobry. A co słyszymy? Oburzenie, foch i oskarżanie o arogancję i bezczelność. Ten moment paniki w jej oczach był cenniejszy niż tysiąc analiz politycznych. To była chwila, w której cała fasada obiektywnego, niezależnego dziennikarstwa runęła i zobaczyliśmy strach przed powiedzeniem na głos tego, co myśli każdy uczciwy Polak. O, to nie zgadza się z linią redakcyjną i, co najważniejsze, z linią polityczną ulubieńców tej stacji. Mamy być grzeczni, siedzieć cicho i nie denerwować naszego niemieckiego partnera. Donald Tusk mówi to otwartym tekstem. Nie będziemy przecież o to prosić. O kurwa mać! To nie jest proszenie się, to jest elementarna sprawiedliwość. Niemcy bez mrugnięcia okiem powołują się na oświadczenie złożone przez komunistyczny marionetkowy rząd zainstalowany w Polsce przez Stalina. Rząd, który nie był suwerenny, podjął decyzję pod dyktando Moskwy, by ulżyć N R D, a powoływanie się na to dzisiaj to jest policzek wymierzony nie tylko nam, ale i całej naszej historii. A nasz rząd zamiast ten argument zmiażdżyć, woli szeptać o dobrych relacjach. Nie jest kwestia pieniędzy. To kwestia godności. Pytanie, czy jesteśmy suwerennym narodem, który potrafi upomnieć się o swoje, czy tylko wasalem, który boi się tupnąć nogą, by nie pobrudzić przypadkiem panu dywanu.